Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do uczestnictwa w naszych zajęciach. Zajęcia mają nietypowy tytuł, mianowicie Obudź Borsuka. Borsukiem może być każdy, ale my kierujemy tą akcję głównie do osób, które mają malutki problem ze swoimi kilogramami. Nasza akcja Obudź Borsuka trwa od dwudziestego pierwszego marca. Można zapisywać się internetowo, korzystając ze strony Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie, zaglądając też na naszego Facebooka, dowiadując się również z innych źródeł, z mediów, z gazety. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska to nie tylko biuro, to również osoby, które są aktywne, które pokazują, że ekologia to również powietrze i las. Serdecznie zachęcamy wszystkich.
Dziś rozpoczynamy cykl treningów z Fit nie Fat. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Olsztyna oraz województwa do wspólnego, aktywnego spędzania czasu. Proponujemy treningi biegowe, treningi rowerowe. Ja w swoim imieniu zapraszam na trening ogólnorozwojowy. Jest on adresowany do wszystkich bez względu na stopień zaawansowania, zarówno do osób początkujących, jak i do osób zaawansowanych. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Jest to e, mi, forma spędzenia miło czasu na świeżym powietrzu w bardzo doborowym towarzystwie. Zapraszam serdecznie.
Czym dla Pani jest aktywność?
Aktywność jest no, dla mnie przede wszystkim bardzo istotna ze względu na, na to, że całe życie miałam do czynienia ze sportem i wydaje mi się, że nieważny jest wiek metrykalny, tylko mentalny i y, aktywność fizyczna pomaga na pewno y, utrzymać dobrą formę, zdrowie bardzo ważne, tak? Szczególnie osobie, tak jak ja po pięćdziesiątce, ale to nie jest tak, że zdecydowałam się na uprawianie sportu, bo skończyłam czterdzieści czy pięćdziesiąt lat, tylko robię to od, właściwie od zawsze.
A czego Pani oczekuje od akcji Obudź Borsuka?
Jestem tutaj z ciekawości, chcę zobaczyć, co fajnego robicie. Zobaczyłam program, zobaczyłam, że to nie tylko biegi, będzie również różno, różnorodna aktywność, plus ciekawe bardzo wykłady dotyczące zdrowia, czy jak to zdrowie również zadbać od wewnątrz, nie tylko od zewnątrz. Więc przede wszystkim yy, myślę, że tak, poznam świetnych ludzi, z którymi będę się świetnie bawić, jednocześnie będzie to z pożytkiem dla mojego zdrowia.